I oczywiście jest z tej strony Kebus. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czy będzie to rok agentów, jeżeli chodzi o rynek Steam. E, no i tutaj powiem tą bardziej optymistyczną wersję, przy któ-, której oczywiście chcielibyśmy się trzymać, aczkolwiek jeżeli ona się nie spełni, to też nic się nie dzieje, zaraz sobie wszystko oczywiście wyjaśnimy, więc zapraszam Was do oglądania, zapraszam Was oczywiście serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowy pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent z moim kodem, masa metod płatności. No i warto sobie skinki wymienić, dalej trwa ten taki evencik, więc możecie sobie z niego skorzystać, odbieracie sobie prezencik, gifcik, e, i na przykład dwa golden tickety wylatują, więc polecam, polecam, bo warto, e, zwłaszcza w tym okresie, więc link do strony znajdziecie w opisie. A my przechodzimy sobie do agentów i teraz powiem, jak ja to widzę. Generalnie jeżeli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, co jest wydaje mi się mało prawdopodobne, ale gdzieś tam myślę, że jest mimo wszystko na to szansa, e, no to jeżeli nie wyjdzie żadna operacja, to tych agentów po prostu nie przybędzie. Zostaniemy z tymi agentami, których mamy i pewnego rodzaju staną się, oczywiście w cudzysłowie, towarem ekskluzywnym. E, no i to jest oczywiście ta lepsza opcja, tych agentów jest od groma, więc nie będę mówił tutaj specyficznie, w których inwestować, bo z-, o tym odcinek już był. Chodzi mi o samą sytuację, e, sa-, sa-, o samą sytuację, która po prostu zaistniała wśród agentów. No i drugą opcją jest oczywiście, że operacja jednak wchodzi w życie, w C S A dwa, em, no i wtedy już troszeczkę inaczej to będzie wyglądać, no bo tych agentów jednak przybędzie, ale też nie wiemy dokładnie w jakiej formie, więc to też może dużo zależeć od tego, jak to będzie wyglądało. E, no i mamy takie dwie opcje, no któraś z nich musi się, musi się spełnić, no bo, e, no po prostu tak jest, no nie ma żadnej opcji pomiędzy i to po prostu na to wychodzi, więc albo będzie operacja, <laughs> albo operacji nie będzie. E, no oczywiście ja bym wolał mimo wszystko, żeby była, bo na tym można zawsze fajne sianko zarobić, ale jeżeli nie będzie, to wtedy właśnie agenci mogą być bardzo fajną opcją i dla osób, które zainwestują właśnie gdzieś na początku, czyli na przykład teraz, może to naprawdę fajnie owocować w późniejszych miesiącach, jeżeli tej operacji dalej nie będzie. Więc tak to się prezentuje, taka przekmina na dziś. Trzymajcie się, korzystajcie i yo!